Ultra jeden, sojusznik, Ultra jeden, sojusznik padł.
Dostał po płytach.
Jesteście pod ostrzałem.
Aha!
Podjebane?
Pierdolony ping-pong. On skakał, dosłownie skakał, ty. I strzelał. Strzelał i skakał.
No, hop.
Swój chłop.
Uuu, slow-mo.
Ultra jeden, zabijanie operatorów wyznacza nagrodę za głowę. Dobrze przemyśleć reagać.
Masz możliwość sobie bez P, o właśnie, plecy ci robi.
Zrozumiano. B S P na miejscu. Nad nami B S P wroga. Wykrywamy wzmożoną aktywność w sektorze. Ostrożnie!
Jeszcze jeden.
Wiem.
Wela ma. Lewa.
Bęc, kurwa!
Błe!
Para, para, pa, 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 para, pa, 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 para.
Good job, good job.